Cześć, tu Martyna z kanału Pani w Aucie. Dzisiaj materiał na temat tego, jak kupić samochód, o czym pamiętać, na co zwrócić szczególną uwagę i przed czym się wystrzegać. Zapraszam! Może zacznijmy od tego, co jest najważniejsze i od czego zacząć, szukając samochodu.
Mm, Najbardziej istotne jest tak na dobrą sprawę, sami musimy podjąć decyzję, jakiego samochodu potrzebujemy. Czy to ma być auto sportowe, czy to ma być S U V, czy to ma być kombi, czy to ma być sedan. Jest tyle zmiennych, że raczej tutaj decyzja jest bardzo indywidualna.
Okej, czyli najpierw musimy zdecydować y, tak naprawdę, czemu nam ma służyć ten samochód, rozumiem?
Dokładnie.
To jakby, no to, to jakby wychodzimy od tych potrzeb. E, to, to jest jasne, natomiast mm, no też jak dojdziemy do wniosku, że potrzebujemy samochodu rodzinnego, to warto jest skupić się na przykład na, na trzech modelach, które nam najbardziej odpowiadają, czy raczej szukać po parametrach technicznych?
No, tak na dobrą sprawę to też jest wszystko kwestia gustu. Wiadomo, jednak samochody wyglądają, dla kobiet liczy się kolor, dla mężczyzn liczy się moc, e, a zdarza się też i odwrotnie oczywiście. E, musimy też przed, zadać sobie kilka pytań, czy ten samochód y, z racji tego, że na przykład ma być rodzinny, tak? Czy on będzie więcej jeździł po mieście, czy on będzie jeździł raz na jakiś czas w trasy, czy on będzie jeździł, e, wystarczy, nie wiem, obwodnicą miasta, tak? Ponieważ no, z racji, nie wiem, mniejszej ilości kilometrów, które możemy robić, raczej każdy, kto doradza komuś w zakupie samochodu, powinien odradzać diesla, ponieważ no, nowoczesne diesle już mają elektronikę, która po prostu potrafi wariować. Diesle raczej są samochodami, które są preferowane w trasy niż do miasta, na krótkie odcinki i tak dalej, i tak dalej. Mimo że diesel będzie nam mniej palił, czysto teoretycznie będzie nam mniej palił od benzyny, to z racji tego, że jak jeździmy e, krótkie odcinki, na pewno koniec końców będzie nas mniej kosztował.
Czyli de facto powinniśmy zacząć od naszego, od naszych potrzeb, od tego, co nam się podoba, a co nie, bo to, to jest bardzo ważne, to wbrew pozorom wcale to nie jest takie śmieszne.
Dokładnie.
To jest bardzo istotny aspekt, bo nie kupujemy samochodu na miesiąc czy dwa i go tak szybko nie wymieniamy, w związku z tym no, on musi nam się podobać.
Dokładnie.
To jest oczywiste. Dobrze, to jest pierwsza rzecz, czyli warto jest wybrać sobie tak naprawdę takie jakieś modele samochodów, które szuka, których szukamy. A gdzie najlepiej szukać?
E, tak na dobrą sprawę, poszukując już samochodu, który chcemy zakupić, jakieś, jeżeli mamy już preferowane marki, standardowo internet. E, tam znajdziemy wszystko, więc e, jeżeli, nie wiem, wybieramy samochód typu, nie wiem, Mercedes C-klasa, No to już mamy jakąś, jakąś zawężoną, zawężony kręg, który, który już możemy mniej więcej zacząć sobie przeglądać i zerkać na to, co samochód ma, na kraj pochodzenia i tak dalej. Jest bardzo dużo zmiennych, które, które zawsze bierzemy pod uwagę.
No właśnie, szukamy w internecie, ogłoszeń jest bardzo dużo, są e, sprzedawcy indywidualni, są ta, takie firmy jak wasze, które zajmują się pośrednictwem, e, są też e, dealerzy, którzy jakby prowadzą handel tymi samochodami używanymi. No jest bardzo dużo różnych możliwości. Są też samochody sprowadzane z zagranicy. No i jak to jest z tymi samochodami z zagranicy? Na co należy szczególnie zwrócić uwagę i czego powinniśmy pilnować, kupując taki samochód sprowadzony z zagranicy?
Przede wszystkim, od czego powinniśmy zacząć na samym początku, no to na pewno historia serwisowa, tak? Sam kraj pochodzenia też ma ogromne znaczenie, ponieważ jeżeli mamy samochód sprowadzony gdzieś z kraju europejskiego, wtedy jeżeli samochód chociażby nie był serwisowany w autoryzowanym serwisie, no nie do końca mamy pewność, że będziemy znali stuprocentową historię samochodu. W momencie, kiedy będziemy mieli samochód chociażby sprowadzany zza oceanu, czy to będzie Ameryka, U S A, czy bądź Kanada, no to wtedy po samym chociażby raporcie jesteśmy w stanie sprawdzić historię samochodu wypadkową, serwisową i tak dalej.
Czyli, przepraszam, że to, to, to oznacza, że te raporty amerykańskie, w sensie kanadyjskie, ze Stanów Zjednoczonych są bardziej precyzyjne niż te europejskie?
No, śmiem stwierdzić, że na pewno.
No dobrze, czyli tu historia to jest jedna bardzo ważna rzecz, czyli możliwość sprawdzenia historii tego samochodu.
Dokładnie.
No ale zakładamy, że mamy samochód powiedzmy sprowadzony z Niemiec czy z Holandii, mamy historię tego samochodu, samochód nie jest jakiś tam wiekowy mocno, powiedzmy ma te tam do pięciu lat, był serwisowany, mamy pełną dokumentację. Na co należy zwracać uwagę też kupując taki samochód?
Przede wszystkim, kiedy był wykonany ostatni serwis, czy samochód jest zarejestrowany, czy, czy nie jest zarejestrowany. Jeśli nie jest zarejestrowany, to na pewno czy jest opłacony, no bo to jest bardzo istotne. Niestety no, przepisy mamy takie, że e, urzędy e, potrafią po paru latach nawet odezwać się do obecnego właściciela, że chociażby samochód, który został sprowadzony z zagranicy, nie ma opłaconej akcyzy. Wtedy pojawia się dość duży problem, ponieważ z jednej strony my jesteśmy właścicielem pojazdu, za który odpowiadamy, z drugiej strony już taki kupiliśmy, który, o którym nie zostaliśmy poinformowani, że e, konieczne opłaty nie zostały wykonane, bądź nie zostały wykonane w, w odpowiedniej sumie, tak? E, więc no to też jest, to też jest bardzo istotne.
Czyli najlepiej w takiej sytuacji dowiedzieć się w urzędzie, jakiego rodzaju dokumenty przy rejestracji takiego samochodu są wymagane, żeby w momencie, kiedy decydujemy się na zakup tego konkretnego auta, wiedzieć, czego potrzebujemy, czego będziemy potrzebować przy rejestracji samochodu.
E, w przypadku, kiedy nie jest on zarejestrowany w Polsce. Bardzo często zdarza się tak, że samochody sprowadzone z Niemiec mają na placu nałożone atrapy mm, tablic rejestracyjnych. Niemcy mm, sprzedają samochody bez tablic rejestracyjnych, bo tam tablice rejestracyjne są przypisane do właściciela, nie do samochodu. E, I potem naprawdę zwróćcie szczególną uwagę na to, żeby nie dać się zaskoczyć w sytuacji, w której wyjeżdżacie z placu, tak naprawdę jedziecie tym samochodem nielegalnie, bo on nie jest zarejestrowany, on ma nałożone jedynie atrapy tablic rejestracyjnych, co nie oznacza, że, że możecie się nim poruszać, bo możecie, będziecie mogli się nim poruszać dopiero w momencie, kiedy uzyskacie polskie tablice rejestracyjne. To jest bardzo ważna, e, ważna rzecz, na którą naprawdę Was uczulam, e, bo można sobie narobić kłopotów.
Jak najbardziej. Z tym, że bardzo istotne jest w momencie, kiedy kupimy, kupujemy samochód i widzimy, że on ma jakieś tam na pierwszy rzut oka normalne tablice rejestracyjne, on musi mieć dowód rejestracyjny. W momencie, kiedy no, mamy atrapy założone, no to dowodu rejestracyjnego automatycznie nie będziemy mieli, ponieważ jeżeli ktoś nam wtedy wręczy tego typu dokument, no to z-, powinna zapalić się nam lampka, że coś tu nie gra, ponieważ no, najczęściej atrapa e, rejestracji jest po prostu plastikowa.
Mhm. Do tego jeszcze, no właśnie, no bo te dokumenty tak naprawdę, które otrzymujemy przy zakupie samochodu z zagranicy, to są w języku obcym, który niekoniecznie znamy i orientujemy się, jesteśmy w stanie wy-, wyczytać. Jaka jest praktyka? Co, co jest przyjęte, że jeżeli kupujemy samochód z zagranicy od pośrednika, to co on nam powinien dostarczyć tak naprawdę?
Przede wszystkim komplet dokumentów e, już po sprowadzeniu, czyli to akcyza, e, to jest najistotniejsze. Ja raczej bym e, kierował się taką drogą, żeby to jednak właściciel, który sprowadził samochód, żeby on go po prostu opłacił. W momencie, kiedy mamy jakąś kwotę i mamy od razu zaznaczone, że samochód jest do opłat, ja bym się raczej upierał ku temu, żeby w-, nawet zapłacić troszeczkę więcej albo po prostu pokryć koszty tej opłaty, ale żeby jednak zrobił to człowiek, który sprowadził ten samochód. Wtedy on jest zobligowany do dokonania wszystkich, e, wszystkich opłat, formalności i, i, i zdobycia wszystkich dokumentów.
Formalności. Jak rozmawiamy o samochodach kupowanych przez pośredników, przez komisy, to może warto wspomnieć o takich rzeczach, na które trzeba zwrócić szczególną uwagę, pułapki, które ewentualnie czyhają na kupujących, na co warto uczulić takich, tak, takich klientów.
E, To znaczy najistotniejsze w tym wszystkim w momencie, kiedy kupujemy samochód, nieistotne gdzie to będzie, czy to będzie pośrednik, komis, osoba prywatna, cokolwiek, firma. E, no najistotniejsze jest e, bardzo dokładnie wypytać o stan, stan techniczny samochodu. E, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, e, ja jednak jestem zwolennikiem tego, żeby dokonywać serwisów przedzakupowych. Jest to coś, co da nam po prostu stuprocentową pewność e, że kupujemy dobre auto, bądź e, samochód, który będziemy wiedzieli, jakie ma mankamenty na chwilę obecną, ponieważ wi- wiadomo, różnie to bywa, jeden, jeden właściciel będzie chciał sprzedać samochód za wszelką cenę i może nie do końca powiedzieć nam prawdę, drugi będzie rzetelny i po prostu nam e, powie dokładnie, co było robione, co nie było robione, co jest do zrobienia, e, jakie mogą być ewentualne mankamenty. A wydając e, przykładowo, nie wiem, pięćset złotych na sprawdzenie przedzakupowe, jeżeli kupujemy samochód za chociażby no, trzydzieści pięćdziesiąt tysięcy, nie jest to duży koszt, a daje nam spokojną głowę.
Gdzie to, to wspomnijmy jeszcze, powiedzmy o tym, gdzie takiego serwisu przedzakupowego można dokonać.
Taki serwis, tak na dobrą sprawę, możemy dokonać e, najprostszym sposobem jest zwykła stacja diagnostyczna, ale wtedy wiadomo, dobrze by było, jeżeli my cokolwiek jednak wiemy na, ten, na temat motoryzacji, jeśli nie, no to mieć kogoś, kto się, kto się e, czymś takim zajmuje, jeśli nie, e, każdy salon samochodowy, jeżeli kupujemy chociażby B M W, e, równie dobrze możemy pojechać do, na sp-, sprawdzenie przedzakupowe do e, A S O B M W, gdzie nam prześwietlą samochód, e, jak ja to nazywam, wywiną go na drugą stronę i będziemy wiedzieli dosłownie wszystko, tak?
No i też mają historię tego samochodu w komputerze u siebie, więc...
Tak, dokładnie. Kolejna, kolejna, kolejna możliwość jest też taka, że mamy całe mnóstwo firm, które przyjeżdżają na miejsce. E, umawiamy jakąś tam firmę, która, która, która specjalizuje się w tego typu usługach. Ona przyjeżdża, umawia się z właścicielem, bądź e, tak jak e, chociażby z naszą, u nas w firmie się umawia, przyjeżdża, spędza dłuższą chwilę, no raczej to będzie nawet parę godzin i po prostu nawet na miejscu przy, potrafi prześwietlić ten samochód od góry do dołu.
Czyli warto sprawdzać, żeby... Bo to też nie jest kwestia tego, że może być nieuczciwy sprzedawca, ale czasami są też wady ukryte, o których nie wiemy.
Sprzedawca czasem potrafi nie wiedzieć nawet o tym, tak? Bo ta, jeżeli my jesteśmy w stanie zweryf-, zweryfikować e, grubość klocków hamulcowych, stan tarcz e, hamulcowych, grubość e, lakieru, e, czy był samochód lakierowany, czy szpachlowany, czy jest bezwypadkowy i tak dalej, jesteśmy w stanie to sprawdzić. W momencie, kiedy nie mamy e, odpowiedniego sprzętu, chociażby, nie wiem, podnośnika, kanału, żeby sprawdzić, jak to, jak to wygląda pod spodem, nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy e, nie ma jakiegoś drobnego wycieku, zapocenia, więc no to już e, nie do końca musi być tak, że sprzedający musi nas e, umyślnie wprowadzać w błąd.
Właśnie, wspomniałeś o grubości powłoki lakierniczej i tutaj dochodzimy do tego e, wyglądu zewnętrznego samochodu, bo każdy z nas, kupując samochód, niezależnie od tego, czy to jest trzydzieści, sto trzydzieści czy trzysta trzydzieści tysięcy, tak samo oczekuje tego, że ten samochód będzie w najlepszym możliwym stanie za kwotę, którą, którą dysponujemy. I teraz pytanie, na ile i do jakiego stopnia przywiązywać się do tego, jak on wygląda. Nie mówię oczywiście o skrajnych przypadkach, ale o jakichś drobnych rysach, mikroodpryskach, tego typu rzeczach.
Znaczy, no nie ma co ukrywać, że wydając jakiekolwiek pieniądze chcemy mieć coś, co nam się po prostu podoba, tak? E, mimo tego, że Jakieś odpryski, delikatne rysy i tak dalej nie są najważniejsze, bo jednak są to samochody używane. Jeśli kupujemy samochód używany, no to chcemy, żeby ten samochód wyglądał dobrze. To jest, to jest bardzo istotne, tak? Najważniejsze jednak jest stan techniczny samochodu, czyli po prostu jego sprawność.
Czyli tak, dokonaliśmy wyboru, znaleźliśmy samochód, który nam się podoba, mamy, yy, mamy, chcemy go sprawdzić, wiemy, jak go sprawdzić. To teraz jakie dokument, dokumenty powinniśmy przypilnować, jakiego rodzaju dokumenty powinny nam zostać okazane, przedstawione, przekazane przy okazji e, sprzedaży samochodu. Nie mówimy tutaj o samochodach sprowadzanych, bo o tym mówiliśmy osobno, ale ogólnie przy każdym samochodzie, e, który kupujemy.
Znaczy, jak decydujemy się na zakup samochodu, jedziemy obejrzeć jakiś tam wybrany przez siebie egzemplarz, bardzo istotne jest wypytać się obecnego właściciela, kiedy ostatnio były robione jakieś większe serwisy, kiedy były wymieniane filtry, kiedy były wymieniane oleje, klocki hamulcowe, tarcze, tego typu rzeczy, które są jednak względem, względne, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, są bardzo istotne. Więc jeżeli właściciel posiada, ponieważ nie każdy bierze faktury chociażby za naprawy, bardzo istotne, ważne by było zapytać po prostu, czy posiada jakie, jakieś tam dokumenty. Jeśli tego nie posiada, to przynajmniej, żeby określił mniej więcej, kiedy były wymieniane jakieś tam konkretne elementy auta.
Eksploatacyjne też przede wszystkim.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Mhm. E, przy okazji sprzedaży e, auta mówiłeś o raportach.
Tak.
E, czy to też ma zastosowanie w przypadku zakupu samochodu?
Jak najbardziej. Jak najbardziej w momencie, kiedy wybieramy sobie, jak już się uparliśmy, nie wiem, B M W, mamy Volvo. Uparli, uparliśmy się na jakiś tam samochód, bo bardzo tego chcemy, nie wiem, wymarzony jest i po prostu taki ma być i koniec. E, znajdujemy sobie egzemplarz, który konkretnie nam się podoba. Bardzo dobrze jest wypa-, wy-, wykupić sobie po prostu raport. Jest e, bardzo dużo firm, które się zajmują te, czymś takim. Nie jest to drogie, w granicach stu złotych no, nas to będzie kosztowało, a tą historię, jaką znajdziemy w internecie, będziemy w stanie sobie zweryfikować e, z tym, co mówi po prostu nam właściciel.
Czyli niewielki koszt w porównaniu do, do wydatku, jaki mamy na samochód, a spokój naszego e, ciała i ducha, że kupujemy coś, coś, co jest faktycznie tym, e, o czym nas zapewniają.
Tak jest.
I kolejna rzecz, czyli już decydujemy się na ten zakup. E, jakiego rodzaju, z jakiego rodzaju kosztami musimy się liczyć po zakupie samochodu? Co powi- o czym powinniśmy pamiętać, co powinniśmy kalkulować jeszcze, żeby nie być zaskoczonymi?
Znaczy, dwie najważniejsze sprawy. Troszeczkę zmieniło się prawo i w chwili obecnej mamy obowiązek przerejestrowania samochodu, na to mamy miesiąc, e, więc e, bardzo ważne jest, żeby, żeby tego przypilnować.
Przepraszam, pilnujcie tego, bo za to są kary.
Tak jest, dokładnie, za to są kary, nawet nie małe, bodajże do tysiąca złotych nawet. E, a sam koszt przerejestrowania to jest w granicach dwustu pięćdziesięciu złotych, więc e, względem całego zakupu to nie jest jakiś, e, jakoś bardzo dużo tak na dobrą sprawę, więc no to jest, e, to jest bardzo istotne.
Druga rzecz, którą ja sprzedając samochody zawsze polecam, ja to nazywam takim pakietem startowym, mimo że właściciel nas zapewnia, że chociażby był filtry oleje, chociażby były wymieniane, nie wiem, przypuśćmy pół roku temu, taki pakiet startowy warto zawsze wykonać, ponieważ to wtedy mamy spokojniejszą głowę i mamy pewność, że coś było wykonane.
Warto tutaj też nadmienić, że jest znacząca różnica pomiędzy tym, jak kupujemy samochód od osoby fizycznej, a od osoby prowadzącej działalność albo od spółki. Dlatego, że kupując samochód na fakturę nie płacimy żadnego podatku. W przypadku zakupu samochodu od osoby fizycznej musimy zapłacić dwa procent wartości od umowy cywilnoprawnej, więc też pamiętajcie o tym, kalkulując sobie kwotę, którą przeznaczacie na zakup samochodu, bo to jest coś, co trzeba będzie zapłacić jeszcze przed zarejestrowaniem tego samochodu.
Bardzo istotne jest, zaznaczając chociażby takie miejsca jak nasze, jeżeli samochód nie posiada faktury pełnej V A T dwadzieścia trzy procent, opłata skarbowa dwa procent P C C zostaje po stronie sprzedającego, tak jak naszej firmy. W momencie, kiedy ktoś u nas kupuje samochód za sto tysięcy, tak na dobrą sprawę, za, nieważne za ile, podatek dwa procent P C C zostaje po naszej stronie.
Okej, to też jest argument do tego, żeby rozważać, czy kupić bezpośrednio od osoby fizycznej, czy kupić od pośrednika. Miejcie to na uwadze po prostu. No i pytanie ostatnie, czy warto negocjować cenę?
Oczywiście, jak najbardziej. Cena wyjściowa auta bardzo często, tak jak w poprzednim odcinku rozmawialiśmy, bardzo często już zawiera w sobie ten bufor negocjacyjny, więc zawsze warto przedstawić jakąś swoją propozycję, jaką chcemy dać, dać za, za samochód. Wiadomo, człowiek lepiej psychicznie się czuje, jeżeli znegocjuje pięćset złotych, tysiąc złotych, niż jak nie, nie znegocjuje nic. Więc zawsze warto negocjować cenę.
Podsumowując, przy zakupie samochodu najważniejszych jest kilka elementów, o których musimy pamiętać. Na wstępie określić funkcję, jaką ten samochód ma pełnić. Czy to będzie samochód rodzinny, czy to będzie samochód, który ma e, robić długie trasy. Tak naprawdę jaka będzie główna rola tego samochodu i potem na tej podstawie szukać tego samochodu. Druga sprawa to mniej istotne jest to, jak kupujemy, w sensie czy przez pośrednika, czy bezpośrednio od właściciela, a bardziej istotne jest to, żeby sprawdzić faktyczny stan techniczny i przebieg tego samochodu oraz jego historię. I ostatnia rzecz, o której należy pamiętać, to to, że sam koszt zakupu samochodu nie jest jedynym. Musimy wziąć poprawkę na to, że są ko- koszty dookoła zakupowe związane między innymi z rejestracją czy z podatkami, o, o których również musimy pamiętać.
I nie zapominajcie o tym, że kupując samochody z zagranicy, musicie szczególną, uwa- szczególną uwagę zwrócić na dokumenty oraz sposób przygotowania samochodu do rejestracji w Polsce, żeby nie okazało się, że musicie do, dodatkowo dopłacić kilka tysięcy złotych. Dziękuję Ci bardzo, Amadeusz, za cenne wskazówki i rady eksperckie. Niewątpliwie pomogą one osobom, które są zainteresowane zakupem samochodu, w bardziej rozsądny i racjonalny sposób zaplanować ten zakup, bo nie oszukujmy się, jest to zakup, który się raczej planuje, nie robi się go spontanicznie. A tymczasem z mojej strony bardzo Wam dziękuję. Jeżeli macie jakieś pytania, zachęcam do zadawania ich w komentarzach. Jeśli Wam się podobało, bardzo mi będzie miło, jeśli dacie łapkę w górę i wciśniecie znaczek subskrybuj. A tymczasem to już wszystko. Dzięki bardzo i do zobaczenia.